O, hejka widzowie. E, Co ty tu robisz, Mimi? No, Mimi sobie już poszła. Teraz y, byłam dzisiaj w sklepie i dorwałam taką fajną puszkę coli. Nie ma w ogóle tu nic, jak, jakiego można dostać, jakiego się ma. Więc nie wiem, jak to może wyjść. Dobrze. Widzę też, że tu ma takie usz, uszka małe wystają. O, to są takie bardzo różowe, takie o, widzicie? A puszka serio wygląda jak prawdziwa coli. Dobra. Chyba to powinniśmy... O matko Chrysta. Co mi tu wyleciało? O matko, jaki cute! To jest chyba Sony Labubuś. Ces. Dobra. Tararararam, tatam. Tarararararam, pa. Nara. Wygląda obłędnie. Cześć. Dobra. Super labubuś. Wygląda mega, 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 mega cute. Patrzcie. Mm. Z tyłu wygląda tak. Ogólnie super labubuś. Właśnie pasuje mi do tabletu, więc ranking mega. Pa, pa, kocham was.